No lepsza.
Dobra, czekaj, ja już ci powiem, co on robi. Idzie... Czekaj. Dalej się zbiera M. Wariat.
A ja zaraz idę po diaksy sobie.
Czekaj, co on robi? Co on robi? Idzie do ciebie. Idzie tak powoli do ciebie. Znaczy ma łuk. Uważaj, bo strzela ci, do ciebie z łuku.
Tyle. Patrz, idzie, bo ja jestem.
Ty sobie na diaksach bądź. I pilnuj.
Ja go widzę.
Czekaj, właśnie coś robi. Myśli. Bo...
No myśli nad tym, też go widzę.
Czekaj, co on robi? Zbiera M.
I dalej zbiera sobie.
Niech se zbiera. Tak mu to nic nie da.
Ej, pilnuj teraz, bo ja siedzę ciągle na emeraldach.
O!
Na diaksach.
No, on ma po... On chyba coś ma. O, ma teraz... O nie, przyszedł jego gościu z refami. I, i z emeraldami, i z diaksami. I... Czekaj, oni teraz razem są.
Oglądam siebie.
Coś pa...
Widzę ich.
gapi się na ciebie. Idzie chyba. Do... Z łuku do niego strzelaj. Bo stoi.
Mało to.
Dajesz.
Nie.
Kurde. O, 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 o. Czekaj, będzie... Ma łuk przygotowany, jest zagłada.
Zagłada, wow!
Kurde.
Koniec gry.
Nie daj się złapać.
Przede mną przeleciała!
Co?
Przede mną przeleciała strzała od niego.
A gdzie ty? Tu jesteś, dobra. Gdzie ty? Ej, gdzie ty jesteś?
No idę sobie.
Gdzie?
No diaksy. Co oni odwalają w ogóle?
A no, no, no. Widzę, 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 widzę. Ty się, ty się ukryj na diaksach. Rozwalił ci most. Nie masz już mostu. Czekaj. Jeden typ po coś robi z łukiem.
A mocno rozwaliło?
I drugi! Oni mają razem łuk. Strzelają do ciebie z łuku.
Ja widzę.
Coś planują, podchodzą bliżej.
O?
No, podchodzą coraz bliżej, mordo.
Czekaj, ja zaraz.
Znaczy jakoś się dziwnie ruszają, mordo. Mordo, co ty robisz? A już nikt nie ma łóżka X D.
Ej, ja ich miałem dwadzieścia jeden, nie?
O, coś robią. Strzela do ciebie typo z łuku.
I ten z O nie.
Tepnął się, tepnął się! Jest na samej górze. Jest na górze, mordo.
Bo wiem o nim.
O, masz... Wchodź na samą górę. O nie, on też tam wchodzi. On też wchodzi na górę.
Ja to sobie siedzę, wiesz?
No, on, on wchodzi na górę.
Dostałem kula i wziął niego.
On wchodzi na górę y, tej wieży, ale on, on jest taki głupi, że nie wie, że on tam nigdzie nic nie zdobędzie. O, idzie, idzie do ciebie jeden, idzie do ciebie, idzie do ciebie typo z potą.
No widzę go. Patrzę naokoło.
A gdzie ty jesteś?
No w tym środku.
Czekaj.
O!
A tu. No dajesz, gościu. Goni cię! I idzie drugi! Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Mam pół H P, mam pół H Wojna.
Czekaj.
Pół H P. Wygrałem.
Dobrze, a więc widzowie, dziękujemy za oglądanie.
Ja się nie woli wystrzelałem.
Mam nadzieję, że wam też się arenki się spodobały, więc... A więc my sobie jeszcze chyba pogramy chwilę.
No, wolimy już po tym nagranie, bo będzie, jak będzie trwało godzinę, także no, chyba nie lubicie godziny.
No. Dobra, więc ogólnie dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście pięć łapek w górę macie do końca jutrzejszego dnia. A więc dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Bye bye! Elo, elo, do zobaczenia, pa, pa.
Cześć, pa pa!
Bye!